PSL składa jasną propozycję tarczy infrastrukturalnej, budowy podziemnej kolei, roboczo nazwijmy metra.
Wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz zadeklarował, że chciałby na to przeznaczyć 32 miliardy złotych, wykorzystując unijne pożyczki z tak zwanego programu SAFE. Służy on budowie infrastruktury podwójnego przeznaczenia. Oznacza to w tym przypadku zarówno codzienny transport dla mieszkańców, jak i schron w razie wojny.
114 tysięcy osób w tych miejscach znajdzie długotrwałe miejsce schronienia, gdzie na każdego przypadają 4 metry kwadratowe, albo krótkotrwałe miejsce schronienia dla 500 tysięcy osób.
Tak, chciałbym metro w Poznaniu. Nie, nie uważam, aby było to realne.
Zdaniem Przemysława Plewińskiego obiekty schronienia potrzebne są tu i teraz, a budowa metra zajęłaby wiele lat.
Tym bardziej, jeżeli patrzymy na to, co panu premierowi przyświecało, czyli kwestia, że mogłyby być miejsca schronienia, których oczywiście brakuje, to pamiętajmy, że proces zaprojektowania linii metra i ewentualnie jego budowy, to mówimy o 7, 8, 10 latach.
To jest oczywiście pewna deklaracja polityczna, nie jest to żaden jeszcze dokument rządowy i krajowy.
Mimo to zastępca prezydenta Poznania cieszy się, że temat wsparcia transportu publicznego dla samorządów pojawia się w szerokiej dyskusji. Mariusz Wiśniewski proponuje jednak inne rozwiązanie.
Wzorem na przykład teraz chociażby tej inwestycji, która toczy się w Łodzi, nie poprowadzić na przykład linii kolejowej w relacji wschód-zachód Poznania, która by na przykład wyjeżdżała sobie od stacji Poznań Wschód przez Chwaliszewo, Stare Miasto, Święty Marcin w stronę Dworca Głównego.
Podobnego zdania jest dr Michał Bejm.
Metro jako wydzielony system transportowy w Poznaniu jest, bym powiedział, wątpliwe. Dla Poznania rozwiązanie z Łodzi, właśnie tunelu kolejowego, czy proponowane również dla Wrocławia rozwiązanie też tunelu kolejowego byłoby najlepszym rozwiązaniem.
Metro to nie tylko kosztowna inwestycja, trzeba pamiętać także, że nie w każdym mieście może się sprawdzić.
Metro ma sens, jeśli rzeczywiście ten pojazd bierze nie jak tramwaj 200 kilkadziesiąt czy 300 kilkadziesiąt osób, tylko 500, 800, a nawet 1000 osób i jeździ co kilka minut. Niestety takich korytarzy transportowych w Poznaniu nie mamy.
Budowa metra zdaniem władz Poznania byłaby wielkim wyzwaniem, jednak przy wsparciu rządu miasto jest gotowe do rozmów. Damian Wełna, Puls Dnia.